Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam na kolejnych naszych katechezach, na kolejnej katechezie. Yy, właściwie chcę powiedzieć, że te dwie najbliższe katechezy, tak uważam, że będą jakimś takim, no można powiedzieć, szczytem. Yy, wchodzimy coraz głębiej w myśl tego słowa z Ewangelii wypłyń na głębie, do czego też nas zachęcał papież Jan Paweł drugi. I tak myślę, że właśnie ta treść tych katechez jest taka ważna, głęboka. No i, i wchodzimy w taką tematykę, myślę, w tej naszej drodze małej duchowości, małej ascezy, no, na taki szczyt. Mianowicie tematem tej katechezy uczyniłem takie, takie, takie hasło Krzyż chwalebny. Chcę mówić w ogóle o krzyżu właśnie w tej naszej drodze. Więc zacznę tak, że Chrystus zbawił nas przez krzyż. Na krzyżu pokonał szatana, więc krzyż dla Chrystusa nie jest miejscem klęski, porażki. Tak myśleli jego, jego wrogowie. Tak też myślał szatan. Szatan myślał, że na krzyżu pokonał Chrystusa. Tymczasem Chrystus na krzyżu odniósł największe zwycięstwo. Krzyż dla Chrystusa jest miejscem zwycięstwa, jest miejscem chwały. Jest to krzyż chwalebny właśnie, chwalebny. I Jezus miał tego świadomość, wiedział, że po to przyszedł, żeby właśnie stoczyć na krzyżu największy bój z wrogiem zbawienia i bardzo dążył do tego. I zobaczcie, jest taki fragment w Ewangelii, kiedy apostoł Piotr chce go odciągnąć od, od tego krzyża, kiedy Jezus mówi o, o tym, że będzie cierpiał, że, że będzie odrzucony, ukrzyżowany, to Piotr mówi: Panie, nigdy to na ciebie nie przyjdzie. Jezus go potraktował bardzo surowo. Mówił: zejdź mi z oczu, jesteś mi przeszkodą. Jezus miał świadomość. I rzeczywiście, kiedy czytamy na przykład opis męki, jaki przedstawiony jest w Ewangelii świętego Jana, to ten apostoł, opisując mękę Pana Jezusa, opisuje ją tak, jakby Chrystus wstępował na tron. Właśnie, jakby krzyż był tym miejscem chwały, triumfu Chrystusa. I tu dwa fragmenty z Ewangelii, które potwierdzają właśnie takie spojrzenie ewangelisty Jana na krzyż Chrystusa. Mianowicie pierwszy fragment, kiedy Jezus w ogrodzie Getsemani jest więziony, jest pojmany. Tam przychodzi, przychodzą uczeni w piśmie z, z, z wojskiem, z tą kohortą, czy, czy, czy tym wojskiem świątynnym i pytają, gdzie jest Jezus z Nazaretu? A Jezus mu mówi, odpowiada, ja jestem. I ewangelista Jan w osiemnastym rozdziale, wierszu szóstym mówi tak. Skoro więc Jezus rzekł do nich, ja jestem, cofnęli się i upadli na ziemię.
Cofnęli się i upadli na ziemię. A w przypisie do tego wiersza czytamy: majestat Chrystusa powala przeciwników, czyli Chrystus miał nad nimi pełną władzę. Gdzie indziej mówi o sobie, że on nie traci swego życia, ale on je oddaje, świadomie oddaje. Jezus na krzyżu nie traci swojego życia, on je oddaje dobrowolnie. I inny fragment, gdzie jest opisany, opisany dialog Pana Jezusa z Herodem i tam Herod pyta go, czy ty jesteś królem? A Jezus mu odpowiada, tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem, aby dać świadectwo prawdzie. A więc Chrystus właśnie jest królem i krzyż, na który wchodzi, jest tronem. Jest to krzyż chwalebny. Pan Jezus na krzyżu dokonuje zwycięstwa nad grzechem, nad szatanem, nad śmiercią. I, i, i to jest pierwszy punkt właśnie, że, że dla Chrystusa krzyż jest krzyżem chwalebnym, nie jest krzyżem klęski. Tak patrzą na krzyż jego wrogowie, tak patrzą na krzyż no, ci, którzy, którzy nie znają jego, jego tajemnicy właśnie, że to jest miejsce klęski, porażki. Dla Chrystusa krzyż jest miejscem zwycięstwa, jest to krzyż chwalebny. I Jezus teraz mówi do nas, do swoich uczniów, mówi tak: kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Łukasz, rozdział dziewiąty, wiersz dwudziesty trzeci. Czyli Pan Jezus zachęca swoich uczniów, żeby także szli tą drogą. Co to znaczy? To znaczy, że my, idąc drogą e, naśladowania Pana Jezusa, drogą krzyża, także mamy iść i tak rozumieć ten krzyż, to naśladowanie Pana Jezusa przez nasz krzyż, że ma być to dla nas krzyż chwalebny. Nie ma to być miejsce porażki, klęski, ale zwycięstwa. Pan Jezus chce także, abyśmy tak jak On, my także e, przez krzyż zwyciężali, zwyciężali e, i odnosili triumf. I trzeba, żebyśmy także właśnie tak rozumieli nasz krzyż. Co jest moim krzyżem? Myślę, że to jest zasadnicze pytanie. Zasadnicze pytanie, które chciałbym tutaj postawić i chciałbym, żeby każdy z nas na niego odpowiedział. To pytanie jest bardzo ważne. Co jest moim krzyżem? Co jest moim krzyżem? Myślę, że chodzi o to, żeby każdy z nas odpowiedział sobie na, na, na to pytanie. Co jest moim krzyżem? I okazuje się, że to, co jest moim krzyżem, tak, może być i powinno być miejscem mojego zwycięstwa, miejscem mojego triumfu. Chrystus chce, żebyśmy tak właśnie ten krzyż przeżywali, żebyśmy ten, to, co jest moim krzyżem, przeżywali jako krzyż chwalebny, jako miejsce zwycięstwa, miejsce triumfu. Zazwyczaj jest tak, również w naszym doświadczeniu, że to, co jest naszym krzyżem, to, to, to chcielibyśmy usunąć, to, to nam przeszkadza. Nieraz mówimy, no wszystko byłoby dobrze, gdyby, gdyby nie ten krzyż, czyli moja jakaś słabość, moja jakaś zła skłonność, mój jakiś nałóg, to może być jakaś osoba. No coś, co nazywam moim krzyżem, tak? Czyli coś, co mi przeszkadza, co mi, co, co, co mi uwiera, coś, czego chciałbym się pozbyć, co chciałbym wyeliminować ze swojego życia. Jezus mówi, uczyń to, co jest twoim krzyżem, miejscem twojego triumfu, twojego zwycięstwa, twojej chwały. I jeżeli tak będziemy patrzeć na ten swój krzyż, no to będziemy go również przeżywali tak, jak go przeżywał Chrystus. To znaczy, to stanie się miejscem, y, przyczyną mojej, mojego zwycięstwa. Czyli to, co może uważam za y, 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 przyczynę swojej klęski, ten, ten mój krzyż, teraz mam, mogę uczynić narzędziem mojego zwycięstwa, jeżeli go przyjmę. Co to znaczy przyjąć? To znaczy zgódź się na ten swój krzyż. Uznaj go. Uznaj, że to jest twój krzyż i ukochaj to. Ukochaj to, co jest twoim krzyżem, co jest, co, co początkowo, no nie wiem, w pierwszym takim odruchu chciałbyś wyeliminować, czego się wstydzisz, co chciał, czego chciałbyś się pozbawić, co chciałbyś usunąć ze swojego życia. Chrystus mówi, przyjmij ten krzyż i uczyń go krzyżem chwalebnym, uczyń go miejscem swojego triumfu. Co to oznacza w praktyce? No, w praktyce to oznacza to, że to, co jest moim krzyżem, więc to pytanie właśnie jest bardzo ważne. Co jest moim krzyżem? Chciałbym, żeby każdy, każdy z nas, każdy z was, tutaj uczestników tego spotkania, tak zadał to sobie pytanie i na nie odpowiedział. Co jest moim krzyżem? I żebyś to teraz chciał zaakceptować, przyjąć i zobaczyć, że jest to miejsce uprzywilejowane, że jest to miejsce, w którym możesz odnieść zwycięstwo, wtedy, kiedy ten krzyż przyjmiesz. Co to znaczy? Co w praktyce znaczy no, przyjąć swój krzyż? No pogódź się, pogódź się ze swoją wadą, pogódź się ze swoją słabością, pogódź się ze swoją chorobą, na przykład nieuleczalną. Pogódź się z tym, że, e, że no, masz jakiś defekt, masz jakiś brak. E, Pogódź się z tym, pokochaj to, e, przyjmij to. To może być dla każdego z nas coś innego. No, ktoś, kto żyje w związku niesakramentalnym, co, co mu przeszkadza uczestniczyć, no, przyjmować sakramenty, niech przyjmie ten krzyż, niech się z tym pogodzi i uczyni go miejscem zwycięstwa, nie uczyni go krzyżem chwalebnym. Ktoś, kto no, ma jakąś słabość, niech się z tym pogodzi, ale uczyni z Z, z, z tego swojego krzyża miejscem zwycięstwa, miejscem chwały. Ktoś, kogo opuścił współmałżonek, jest sam, no niech przyjmie ten krzyż, niech go ukocha i powie, że to może być miejsce twojego triumfu. To, co właśnie, no, to, to takie większe rzeczy, ale to, mo, to może być wszystko, to może być trudne dzieci, które mamy, to może być trudny współmałżonek, to może być jakiś trudny sąsiad. To, co jest twoim krzyżem, to może być twój dług, <laughs> twój kredyt, no nie wiem, to może być twój wygląd, którego nie akceptujesz. No to, że właśnie jestem taki brzydki, że mam koślawy nos, że, że noszę okulary, że jestem łysy, no różnie. Przyjmij to i uczyń miejscem swojego, swojego yy, właśnie, uczyń go krzyżem chwalebnym, uczyń go miejscem twojego triumfu. Yy, Myślę, że właśnie to o to chodzi. Jeżeli, z, yy, jeżeli w ten sposób spojrzymy na swój krzyż, to jest bardzo ważne właśnie, tylko musimy uznać, co jest moim krzyżem, to wtedy, to wtedy może dokonać się w nas naprawdę niesamowita przemiana. To, co do tej pory uważałem za miejsce swojego, swojej klęski, porażki, może stać się miejscem mojego zwycięstwa, mojego triumfu. Ten krzyż, którego chciałbym wyeliminować, może stać się krzyżem chwalebnym. To może tyle na, na pierwsze katechezę z tego tematu, krzyż chwalebny. Chciałbym, żebyśmy kontynuowali ten temat na następnym spotkaniu. Szczęść Boże.